Naszym gościem jest Krzysztof Jakub Stanowski, kandydat na prezydenta. Witam serdecznie.
Witam, jeszcze przez chwilę będę tym kandydatem, ale boję się, że jak przeliczą głosy, to może się okazać, że już nim nie jestem.
Katastrofy nie ma, nie ma 4%. Pan powiedział, że katastrofą byłoby przekroczenie tej granicy.
No tak, no bardzo dziękuję wszystkim moim widzom, że posłuchali i nie głosowali na mnie aż tak tłumnie, jakby chcieli. Wiem, że dla niektórych była to ciężka decyzja, żeby nie zakreślić krzyżyka przy moim nazwisku, ale dali radę, wytrwali, zagłosowali na kogoś innego. Jestem za to bardzo wdzięczny.
Musi paść to pytanie, na kogo pan przekłada głosy w drugiej turze?
Mój 1% przekładam na hospicjum w Pucku.
Jakie wrażenia po kampanii wyborczej? Był pan w wyjątkowo dziwnej sytuacji komentatora, dziennikarza i polityka jednocześnie.
No, wydarzyło się to chyba po raz pierwszy w historii Polski, na pewno po raz pierwszy. Ja się dobrze bawiłem. Nie wiem, czy dobrze się bawili zawsze moi kontrkandydaci, ale wydaje mi się, że swoją obecnością w pewnym momencie zastopowałem ten potok bzdurnych obietnic i banialu, które wygłaszali i zaczęli się pilnować. Zobaczyli, że te najbardziej prymitywne kłamstwa nie przejdą, więc ta kampania troszeczkę mimo wszystko zebrała na jakości.
Był pan od środka, widział pan, jak to dokładnie wygląda. Kto jest na fali wznoszącej przed drugą turą? Kto ma więcej energii?
Jeśli ja powiem, kto ma więcej energii i kto jest na fali wznoszącej, będzie to uznane za symbol wsparcia z mojej strony, a nie chciałbym tego. Chciałbym, żeby moja rola była taka, że przedstawiłem wszystkich kandydatów, dzięki mnie mogli ich lepiej poznać, a teraz niech ludzie sami decydują.
Czy projekt Krzysztof Jakub Stanowski będzie w jakiejś formie kontynuowany?
Nie wydaje mi się, ponieważ już dalej nic nie ma. To znaczy nie widzę w polskiej polityce innego wyścigu niż ten prezydencki, w którym start miałby jakikolwiek sens i co ważne, takiego wyścigu, w którym start miałby ten dla mnie happy end, czyli brak zwycięstwa. Obawiam się, że gdybym wystartował w wyborach parlamentarnych, gdzie do Sejmu dostaje się 460 posłów, to mógłbym się dostać, a nie mam na to czasu. Gdybym wystąpił w wyborach do Europarlamentu, też mógłbym się dostać, a nie podoba mi się Bruksela, w związku z czym poza tymi prezydenckimi nie za bardzo widzę dla siebie miejsca.
Jaką ocenę wystawił pan mediom w trakcie tej kampanii wyborczej?
Nierówną. No wiadomo, że mamy media spolaryzowane, wy jesteście po jednej stronie, TVP jest po drugiej. Bardzo mało jest tego środka, wydaje mi się, że tego środka brakuje. Życzyłbym sobie, żeby z czasem wszyscy trochę wyszli z tych swoich okopów i tam na tej ziemi niczyjej się spotkali i zaczęli relacjonować to w pełni obiektywnie.
Co powinno się zmienić w kampanii wyborczej, w przepisach wyborczych za 5 lat?
No niewątpliwie mieliśmy bardzo wielu kandydatów i co do niektórych mamy wątpliwości, czy zebrali te podpisy, a co gorsza nie do końca mamy możliwości weryfikacji, czy oni to zrobili, co oznacza, że gdzieś popełniono gruby błąd. Życzyłbym sobie, że jeśli możemy oddać głos, korzystając z mObywatela, ja to dzisiaj zrobiłem, to podpisy też powinniśmy oddać w ten sposób, żeby to poparcie takie wstępne poprzez mObywatela na kogoś przekazać. Wtedy można by ten próg 100 tysięcy podnieść do 200, 300, 400 i też nie byłoby w tym nic złego.
Myśli pan, że uda się zebrać pieniądze na Ignasia?
Myślę, że się uda, tylko to też nie chodzi o to, żeby je zbierać 3 lata, tylko żeby zbierać 3 miesiące, więc ta mobilizacja jest bardzo, bardzo potrzebna. Nie sama suma jest kłopotem, ale upływający czas jest także kłopotem, więc apelowałbym do wszystkich moich kontrkandydatów, aby wykorzystali na sam koniec tę kampanię także do tego, aby zaapelować do swoich wyborców, żebyśmy chociaż tę jedną zbiórkę podczas tej kampanii zamknęli.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem był Krzysztof Jakub Stanowski, kandydat, który zdobył powyżej 1% głosów. Jak mówi, był to sukces, dlatego że jego kampania to miał być komentarz do tego, co dzieje się w polskiej polityce. No i rzeczywiście zwrócenie uwagi na aspekty, na które trudno było zwrócić uwagę, będąc w roli klasowego, zawodowego polityka.